Hej kochani, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z pięknego miejsca. Siedzę właśnie w kamiennym kręgu, który pośrodku ma ziarno życia. Pięknie, spokojnie, wiatr szumi w liściach drzew. Naprawdę cudne miejsce, tym bardziej, że jest na linii energetycznej Świętego Michała. Postanowiłam nagrać ten filmik i powiedzieć Wam trochę, jak sobie radzić z panującymi energiami. Energie, jak wiecie, są bardzo intensywne, a nagrywam ten film w nów Księżyca we Lwie dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Energie są bardzo intensywne i one um, takie pozostaną. Jak wiemy, wszystko jest po coś, dzieje się dla nas, nie przeciwko nam. E, mimo że może ci się wydawać, że wali ci się cały świat, to i tak to wszystko jest dla twojego dobrego, dla twojego najwyższego dobra. Żebyś w końcu zobaczył, zobaczyła, zajrzała tam, gdzie nie chcesz patrzeć. Te energie, tak jak mówiłam, one, one się nie obniżą, one będą tylko coraz większe, ale można sobie z nimi pięknie poradzić. Właśnie przebywając w takich pięknych miejscach, w, na łonie natury, w przyrodzie, bardzo pomaga przytulanie do drzew, chodzenie boso po trawie, po piasku, zanurzenie się w żywej wodzie. W żywej wodzie, czyli w oceanie, w morzu, w jeziorze, w rzece. A jeżeli nie macie takiej możliwości, to branie prysznica. Częste branie prysznica też pomaga. Jeżeli ten prysznic bierzemy z intencją oczyszczenia, wtedy jest jeszcze lepiej. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, bo czasami tak jest, to wystarczy um, umyć ręce i pozostawić ręce pod e, płynącą zimną wodą i spłukać te ręce aż po łokcie i poczuć, aż ta energia, e, wszystko, co nam nie służy, już e, schodzi.
Kolejnym e, takim zabiegiem, którym możemy sobie pomóc, to e, są kąpiele w soli i w sodzie oczyszczonej. To potrzebuje um, być dosyć intensywne, w sensie e, ta sól, zawartość soli i zawartość sody e, potrzebuje być dosyć, dosyć mocna. Najlepiej się wykąpać w takiej wodzie z pół kilo soli i dwieście pięćdziesiąt gram sody. Ta kąpiel powinna być tylko dwadzieścia minut, nie więcej, najlepiej wieczorem, gdzie można od razu położyć się do łóżka, ponieważ możecie się czuć bardzo zmęczeni. Sól wyciąga wszystko to, co niepotrzebne, chroni przed wszystkimi, przed, przed złymi energiami, nazwijmy to złymi energiami. I dobrze jest sobie taką kąpiel zrobić, jeżeli na przykład mieliśmy bardzo trudny dzień albo byliśmy wśród dużej ilości e, ludzi, to um, kąpiele w soli są bardzo dobre. Jeżeli nie masz wanny, bo tak może być, że masz tylko prysznic, to wtedy dobrze jest sobie wsypać e, sól i co najważniejsze, nasza e, kłodawska, zwykła sól, biała albo różowa z Wieliczki, e, i, i są najlepszymi, ba-, mają bardzo dobre właściwości energetyczne, są bardzo dobre, bardzo dobrze naładowane energetycznie i one działają świetnie do spożywania wewnętrznego, jak i do właśnie kąpieli. Um, więc można sobie wziąć zwykłą bawełnianą skarpetę, wsadzić tam sól i nałożyć tą skarpetę z tą solą na um, tą główkę od prysznica i wykąpać się, um, wziąć taki prysznic. Można też się natrzeć solą, tylko trzeba uważać um, na miejsca, które są zaczerwienione, czy ewentualnie mamy jakieś um, rany, to wtedy wiadomo, tą solą się tam e, nie wcieramy. Co jeszcze, kochani? E, na pewno picie dużej ilości wody. To taki banał, natomiast no, nasze ciało składa się z siedemdziesięciu procent, w siedemdziesięciu ponad procentach z wody, więc um, uzupełnianie jej jest bardzo ważne. Tak samo, jeżeli macie taką możliwość, to um, starajcie się ucinać sobie drzemki wtedy, kiedy ciało jest zmęczone. Mm, zrezygnujcie z kofeiny, jeżeli jest to możliwe. Na takiej zasadzie, że zamiast pić y, kolejną kawę, to może y, warto położyć się na piętnaście minut, chociaż na piętnaście minut dać sobie odpocząć.
i naładować e, swoją energię. Na pewno wysypianie się w nocy e, też ma bardzo dużo, e, bardzo duże znaczenie. Tak samo jak e, lekka dieta, jeżeli e, mamy jakieś e, przeżycia czy, czy sytuacje dla nas ciężkie. I pamiętajmy, że wszystko przemija, nawet najdłuższa żmija, ale wszystko przemija. Także jeżeli w tym momencie czujesz tę energię bardzo intensywnie, to um, pomóż sobie. Pomóż sobie, a tak naprawdę zapytaj siebie, czego potrzebujesz, bo y, ty wiesz, czego potrzebujesz. Posłuchaj twojego ciała, co ono do ciebie mówi y, i daj to sobie. Także kochani, pijmy dużo wody, uziemiajmy się, kąpmy w soli albo w otwartych wodach i dbajmy o siebie. Dbajmy o siebie, o nasze ciała, o nasze głowy i będzie dobrze. Już jest. A wszystko dzieje się dla nas, nie przeciwko nam. Przytulam Was mocno. Mam nadzieję, że to chociaż trochę pomogło. I do następnego razu.